Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w e, ostatnim już odcinku Let's Play e, e, Duct Remastered i udajemy się do, na księżyc, tak? Without a space. Oh, and it tastes great too. Now that gyro is a matter of opinion. Yeah. Now, which way to the green cheese? What do you mean? Isn't it all around us? Yeah. Everybody knows the whole moon's made of green cheese. Well, that's what my dear mama said. And you would take a feather brain like you to believe her. Look, sometimes I don't know what I'm gonna. Wait, what's that? Look! Here's someone who could give us directions. Hello? Duck. Mr. McDuck! Help. Oh no! We've got to save him! Do we really? We do, if you want to find that treasure of yours, Mr. McDuck. Fenton was carrying the Gizmo Duck suit. That's the only thing we've got powerful enough to break into the Moon Vault. All right, fine. O, widzę, że Sknerus nie za bardzo go lubi No cóż Yay. Jesteśmy na Księżycu Gdyby ktoś nie wiedział, e, dlaczego możemy oddychać Wow Dlaczego... Dl no. Dlaczego możemy oddychać na księżycu? To dlatego, że diodak znalazł takie fajne jakby gumy do rzucia, które można połknąć i które dobrze smakują i dzięki temu można no, właśnie oddychać na tym księżycu i cały księżyc jest zrobiony z zielonego sera. Eee, yes. Okej, okay. ciekawe czy mi się tutaj uda znaleźć Mrs. Bakley i czy, ciekawe czy mi się uda znaleźć ostatnie serduszko w grze. Jak tak, to by było naprawdę fajnie, bo ja ogólnie lubię zbierać serca. Collect, collection. Au. Au, au, au. Niewydarzony ptasimużdżak Okej okay. Spoko Ogólnie ten poziom jest przeze mnie lubiany, gdyż jest taki fajnie zrobiony i w ogóle jest taki ciekawy sam sobie no, a poza tym to już jest koniec. DuckTales. znaczy koniec, taki pseudo-koniec, no bo jeszcze mamy i będziemy mieli jedną fajną rzecz w tej grze, ale na razie tak. No, ok, do góry, do góry się wspniemy.

The security override, so we can get to your Gizmo Duck suit. You mean this? Security system disengage. Fenton, you're a genius. Gee, Mr. McDuck, <laughs> do you mean it? Oops. Warning. Damage report. Artificial gravity system is offline. Fenton, you're a nincompoop. You broke the gravity controls. sorry worry, I'll have it fixed in a jiffy.

No, może i jesteś. Okej. Okay. He. musimy iść ogólnie chyba tam. Wow! O, keczuszka. Wow! Wow! Lol. Wow, to tam, tam jest kufer. Ej, tu jest y, diamond, znaczy ten taki. Ej, on się zawiesił. Spoko. Ciasto! E, a tam co jest? Oh, no, no! A w sumie tu możemy. bo tu nas chyba nie było. Albo byliśmy, już nie pamiętam. Ja ogólnie się gubię w tym kosmosie. Nie my tu byliśmy. O! Tak ja się będę gubił tu. Zamknij się. Znowu tak głupia moja bateria. Jest taka genialna, że znowu musi płakać, że e, ma za mało baterii. Bam bam. U ukryte przejście. Hey, to ma. Eh. Hey. Ruby, Ruby. Wow. Okay. Au au au. a secret passage. O, mamy y, kolejną część stroju, następnego monstrum, Kia. Ogólnie księżyc jest y, dość zakręconym poziomem. Mam nadzieję, że tylko, że mi się uda e, znaleźć panią Diodak? Tak? Nie, coś chyba pomyliłem A właśnie, nie, tam byliśmy Jezu, to mnie myli Au Kurczę, gdzie to jest przejście? Ja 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 to nie widziałem przejścia, a wy widzieliście? No chyba że tu. Chyba tu. Sucker. O! Yeah, tylko martwię mnie, że nie, nie znalazłem na razie Mrs. Bakley. Może gdzieś indziej jest? O właśnie, może tutaj jest. Warto byłoby ją znaleźć, bo ona da mi dodatkowe życie. O tak, chyba ona jest tu, w tej komnacie gdzieś. Yeah, cześć Bakley! Znaczy, Mrs. Bakley. Jej yeah. Aha yeah. Kolejne życie znalazłem, Udało mi się znaleźć wszystkie Mrs. Bakley Szkoda, że nie ma za to osiągnięcia ale aczkolwiek. Nie wiem. Uuu! Uu, ukryte sekrety? Ok. Dobra. Został. Zaraz wychodzimy z tego uroczego statku. Został nam ostatni kawał, e, kawałek e, e, stroju. O tak, teraz trochę parkura. <ślesk>

Ok, więc ogólnie wszystkie miejsca zwiedziliśmy. O, Tak, powiedziałem w złym momencie, wiem. Diamonds. Au! Tak, ja tutaj będę ginął przez to małe główienko. Okej, okay, więc ogólnie chyba wszystkie pomieszczenia zwiedziliśmy. Wow. Okej. Okay. Okej. Okay, teraz się. Okej. Okay. Yeah. Ej, serduszko. Dawaj mi serduszko. Haha. Ha. Yeah. Okay, jesteśmy to find all of Gizmo Duck's suit. <laughs> oh boy! Now we can blast into the treasure vault! Just a moment, Fenton. <coughs> Gyro, I uh I think I left my favorite $2 bill under the back seat. <laughs> Would you mind getting it for me? Sure thing, Mr. McDuck. Why'd you send Gyro back onto the ship? So he doesn't find a gizmo duck when you put on that suit, you dunderhead But there are only three of us here, sir. Won't he figure it out anyway? When gizmo duck appears and I've mysteriously vanished? I not worry about that. Gyro uh, may be a brilliant inventor, but his deductive reasoning skills are about as good as yours. <laughs> hey! Would you just get on with it? Say your secret code word and activate that confounded contraption. Code word? Gee, I can't remember it. Oh, Blather and Blatherskite, I'm useless. <laughs> I mean, I'm useful to the extreme. Point me toward the offending, line so that I might deal justice upon it. Cut the dramatics, would you, and follow me. Uh, hey, Mr. McDuck? Dwumilionowy! Dwumilionowy banknot! Lol! Jej, nasz pomocnik ma super. O. Au, au, au! Wow, rubin! Ał. Ał. Zastracę moje serduszko. Znaczy, moje życie <try> <try> Good work, No. Oh my god! Ah, flint long Longold. What are you doing here, you pernicious pilfer? Why, same as you, Screw. trying to call the new segment of the dairy market. <laughs> Why, you dude! How did you find out if you cheese? not you like to know? <laughs> But Thanks for saving me the trouble of blasting through that door on my own. I'll stop it, Mr. McDuck. All evil No, I need you to help me deal with the. Uh, Beagle boys. Ah. <sighs> okay. Baterio, zamknij Oh, Rubit. Lol. No, wow! Wow, ja nie chcę stracić życia. To jest dla mnie za duża, za duża strata. Okej. Okay. Yeah. Yay! Jej, mamy wielkie serce, znaczy wielkie serce, wielką skrzynię z serduszkiem. Mamy, zdobyliśmy przez całą grę 8 serc. Yeah! tak czuję się bardzo taki pro. To jest osiągnięcie. To jest moje osiągnięcie życia. Nigdy nie zdobyłem takiej kasy. Znaczy, nie kasy, tylko takiej ilości serc. Okej, okay. wow, o babeczka, ale nie wiem po co, ale zawsze warto wziąć. Ej, tu nic nie ma. O mamy zielony ser. Nie, co ty robisz? Co ty robisz? Nie. To oh, było to był anti-ażing kulturów, nie tylko instant gros fungus. Ooo fucking running from the ice właśnie. wow On się chyba. E no, nos fuck fuck wow On jest straszny, ten boss. Jak widzicie mamy wielkiego szczurka. Tyres głupi. Au! Jest dla mnie za szybki. Okej. Okay. Ok, teraz chyba będzie ostatnia sekwencja. No już, chłopie. No zamknij się, ty głupia baterio. Przecież ciebie zaraz zginę, jeśli będziesz tak. No nie! Au! Przestań się wściekać, tylko nie na mnie. Wow! wow! No kurde, on jest za szybki. No nie! No, z, no! zamknij się! Znaczy nie zamknij się tylko. No nie! Zaraz zginę! Jest! Na jednym serduszku! Boże! O kurde, wyłączyło mi się telefon co za gół. Gu... Jej! Mamy serek! Jej! Stage clear! Ha! ha, ha udało mi się! Jej! Mmm! A! Jej! Udało nam się 50 milionów zdobyć przez tą grę! Jej! We did it, boys! Oh, <gasps> no! Sorry, duck, but your meddlesome nephews are a wee bit tied up at the moment. Lindhart Glumgold, you put the big old Boys up to this. Guilty as charged, I've been the world's second richest duck long enough. But these treasures will soon change that. <laughs> oh, tell your goons to release my boys. Not till you fork over that last treasure. Don't do it, Uncle Scrooge. Don't do it. The way I see it, madam you're not in much of a position to argue. Yeah, hi. you drive a hard bargain, Glumgold. Take it, you filthy cheat. Flintheart hat the richest duck in the world. How does it feel to be number two, Scroogey? Oh yeah! <laughs> Magica the spell! Oh, it's so rude of me to drop in on What are you doing here, Magica? <laughs> oh, quick, somebody sound the alarm! Duckworth, Mrs. Bigley, call the Pentagon. Sell me stock and bonds! Not so fast, fools. Uncle Scrooge, I can't move. <coughs> Me neither. Now I know how a statue feels. Eh, greedy old fools. These treasures are far more valuable than money. I uh, just don't <coughs> mean by that. You find secrets hidden inside old paintings. Yes, painting of Drake Van Vanstone. Also known as Count Dracula's of Ducks. These treasures are part of spell to summon him. Bah, uh, What rubbish? You will see, with power of Dracula duck Ducks, under my command, I'll rule the world. Unless sir, uh, you'd rather surrender number one dime, Scrooge. <coughs> to her We'll save me a great deal of trouble. Also, less risk of accidental Dracula bite. The first dime I ever made? Never. Then I will take precious nephews instead. You will bring me dime quickly enough after that. Hey, this is our hostages. Find you own. Quiet, Piggle Boy. <laughs> Bring number one guide to my home on Mount Vesuvius in 24 hours, or little nephews will become Snacula for Dracula. Yeah! <laughs> oh dear, sometimes I still get carried away. treasures, Fair and square. This is no time for belly aching, gold. I've got to save those boys. Ah, forget it. That she devil's long gone. You can't catch her now. Maybe you're right, Flinty. Oh, that leaves me no time. How about a deal? You help me get the boys back, and you can keep the five treasures. Ah, without your dime, I'll become the richest duck in the world. And You'll be nothing but a shriveled up old has <laughs> been. That dime's not worth ten cents next to the safety of my boys. Do we have an agreement? <laughs> Are you joshing? It's a deal. You know what I think, my duck? I think you've gone soft. You've let those pesky rugrats become a business liability, and I'm gonna be the richer for it. <laughs> do soak your head.

Okej, okay, więc czeka nas jeszcze ostatni poziom, ale opuścimy sobie poziom, żeby zlądować w skarbcu. E, tak, ostatni poziom, który się nazywa. E, Wezów ale... No, tak, ale do tego poziomu pójdziemy sobie... E, no, następnym razem, już, do, już na pewno do ostatniego poziomu. E, widzicie, <laughs> moje skarby zniknęły. <laughs> Ale no cóż, myślę, że uda nam się jeszcze je odzyskać i odzyskać siostrzeńców, więc do zobaczenia w kolejnym, już ostatnim odcinku Let's Play Dr. Zmaskert. Pa, pa!